Yy, chciałem sobie jakiegoś tweeta, jakąś myśl, dajcie mi. Mam myśl jakaś.
Napisz tak, kobiety nie umieją grać w FIFA.
Pierwsza myśl. Nie.
Change my mind.
A napisz, szukam dziewczyny, proszę pomocy, pomóżcie mi.
Usagi szuka dziewczyny. O.
Ej, ja sobie znajdę chłopaka pod content.
Proszę cię, jak go znajdziesz, proszę, zróbmy coś takiego, że po prostu będziecie siedzieć we dwójkę sobie obok siebie w pokoju i będzie kiskam zrobiony i sobie nawet się całujecie, błagam.
Nie wyzywali tego.
Pocałowałbyś się chłopem dla kontentu?
Nie, dla kontentu nie, ale za donejcika tak.
Umiem przez to zarobić?
Ja pier... nie wierzę, kurwa.
Nie no, nie zrobiłbym tego, nie jestem łasny na pieniądze. Za darmo bym to zrobił.
Kupiłem syby top na Sylwester, proszę o cen... cenić. Gdzie? Hmm. No gdzie kupiłeś? Hmm. Mój chłopak Konfederata twierdzi, że pieniądze można dodrukować. <laughs> A studiuję ekonomię.
Witam, nazywam się Tomcio i chciałem pokazać Państwu coś magicznego. Nie, to nie jest ten widok. Nie wiem, czy Państwo to widzą, ale tak. Jestem biznesmenem i liczą się dla mnie najniższe ceny. Dzięki wtyczce Alerabat jest to możliwe, ponieważ znajduje ona najlepsze kody rabatowe, dzięki którym możemy zaoszczędzić sobie pieniążki i kupić produkty, które chcemy po najniższych cenach. Najniższa cena karmy na rynku dla moich pięknych zwierzątek, najniższe ceny za miotłę, czy najniższe ceny za stroje czarodziejskie. O, to jest ciekawe. Jedyne, czego potrzebujecie, to zainstalować wtyczkę do swojej przeglądarki, wybrać produkt, który Was interesuje i Alerabat samo znajdzie najlepszy kod rabatowy. Wszystko dosłownie w chwilę, możecie zaoszczędzić dużo pieniążków. A jeżeli założycie konto, będziecie mogli otrzymać również cashback ze swoich zakupów. Alerabat pozwala Wam również na śledzenie cen produktu, dzięki czemu będziecie mogli znaleźć najlepszą cenę rzeczy, która Was interesuje. Alerabat ma również swoją aplikację mobilną, dzięki czemu możecie zaoszczędzić swoje pieniądze nie tylko na komputerach stacjonarnych. Daj się oczarować z Alerabat.
Są takie ocieplające kondomy, z czego mi wiadomo.
To nie lepiej przyłożyć po prostu ten grzejnik?
Ta temperatura.
Co?
Ciągle się fedro.
Ty pier... Zawsze chciałem wyruchać babci, ale nigdy nie wiedziałem jak. Dobrze, że teraz mam odgrze... podgrzewacz na kutasa.
Podgrzać łyżkę na pi.
Tabela, jesteśmy trzeci. Gramy z Cracovią o dziesiąte miejsce.
Ej, czekaj, co aż tak spadliśmy strasznie? Mieliśmy czwarte miejsce.
Mamy trzecie, tak spadliśmy.
A, no dobra.
Jest z nami dzisiaj gość specjalny, Usagi.
Jest... Cześć!
Wycić.
Sagi, a ile masz lat i jesteś kobietą?
A, już wiem co.
Mam dwanaście lat, jestem kobietą.
Możesz z nami grać. Zapomniałem, że
Eee, kur...
Eee! A karabesi, a karabesi! Ja sobie dopiero sterowanie przypominam.
U, i spalony.
No właśnie, na te usi fajnie.
Tak właśnie powiedział ten chłop Tagawa.
To jak ci z Animal Crossing. Kobietą miałem dwanaście lat, strzelaj!
Dawaj, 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 dawaj. Jest, jest, tak sobie jebał w bramkę.
No,
Ja pierdolę. Panowie, dwa zero.
Ciutko, leciutko.
Nie no, zwiększamy poziom trudności potem.
brat otworzył drzwi, pokazał mi likę, że strzeliłem bramkę i wyszedł.
<laughs> Ale jeszcze by siadło, ty.
Ajajaj.
Jakby bramkarz był bez nóg i na wózku. O, pięknie! Nie no chuj!
Dokładnie tak się to robi, panowie.
Do własnej budy.
Kobylak, ale łapiesz to w ręce. Proszę, złap moje dziecko czy z mojej pochwy.
Co ty powiedziałeś właśnie?
Kurwa.
Ale czemu to podajesz?
Ta klaska tak wypycha kobylak kopie. Dobra, mam ją, mam ją, kurwa. Zajebiście, zajebiście.
Złap moje dziecko prosto z pochwy.
Tak pod ciśnieniem, tak. I, tak, i bramkarz takie, o kurwa, dobro.
Prosto na bramkę Kobylak broni. Ale piękny save.
Strzelaj.
Left, right, dobra, tam.
No, o kurwa.
Dobra, dobra, mam to, mam to. Daj, podaj, podaj!
Chyba.
Aaaa!
Co ty kurwa robisz?
No dobra!
Papa.
Ty, mały kutasiarzu.
Oho.
Wyjebałem bratu liście. Dobra, gramy, gramy.
I teraz R jeden, R jeden. O, ja pierdolę, za późno, kurwa.
Nie no, wypuściło! Czemu tak wypuszcza tą piłkę? Podaj, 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 podaj.
No kurwa, chciałem podać.
Bo za długo trzymasz tą piłkę, ja pierdolę.
Tylko że ty trzymasz, kurwa, tak krótko chuja w ustach. Jestem spalonym, kurwa, no byłeś tak dobrzy.
Łagodny czy ostry? Aaaa!
A, spierdoliłeś.
Kurwa, Usagi, zaraz ci kable poprzegryzam.
O, jaki strzał na bramkę, łap, łap.
To się.
<laughs> Chcesz piłeczkę? Masz, zobacz. <laughs> Ty kurwo.
Daj, o się, dajesz piłeczkę. Małe trollowanie.
Kurwa, Saguś. Mój misiu.
Co ty, co ty robisz?
Kurwa, odjebał.
Co ty robisz? Ja pierdolę.
Co jej...
Ja wam dwie bramki nabijam.
Nabij mi bongo, trzeba zajarać, kurwa. No podasz to!
Nie.
To nie jeden wujek na weselu. No podasz to!
Ponież ten kieliszek.
Sam kurwo pijesz, czy podasz w końcu?
No tak, za mocno.
No tak, za mocno, kurwa.
Co? Kurwa.
Chłopcu daje nam kurwa są, są efekty jeszcze.
Ej, bez kitu, to nie musisz zadawać dźwięku.
Doprowadził do utraty.
Tak podaj, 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 podaj.
Tu jestem. Eee, no kurwa, dopóki on to przejął tę piłkę, to jeszcze trzy lata miną.
Ale... O, o, o.
O. A wiesz, bo... Dobra, kobylak, nie pierdol. O nie! Dobra.
Usagi bronisz! Ja pier...
Czy wy jesteście pierdolnięci, jacyś kurwa?
Tomku, ten remis pokazuje, że nawet jak masz najlepszą ofensywę w całej lidze, to musisz pamiętać o zabezpieczeniu tyłu.
Zapnij kurwa tym komentatorem.
A jak się dzisiaj pan czuje po tym meczu? Co pan sądzi o wyczynach swoich y, zawodników?
Yy, nie słuchałem. Jakie było pytanie?
Za ile pan robi loda?
Yy, za chwilę. Nie no, zajebiste pytania. Następny.
E, teraz pytanie do pana zawodnika.
Nie, następny kurwa dziennikarz powiedziałem.
A.
Aha, o, cześć, to znowu ja, cześć, cześć, cześć.
O, mój ulubiony, no siemano.
Cześć, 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 cześć. Powiedz nam trzy zdania o dzisiejszym meczu, dawaj.
Też. Ja ledwo jedno potrafię złożyć, ty, a ty chcesz, żebym ci trzy zrobił.
No widzę po twojej mordzie, kurwa, <laughs> widzę, że na spodnie jesteś.
Aha, bo co, bo jestem czarny.
Mów!
A jakie było pytanie?
No mów trzy zdania!
Ta ostatnia akcja, ten karny, nie podobał mi się, no niestety, no bramkarz powinien się rzucić, to wyjąć to jak to dziecko z pochwy, ale mi się nie udało.
Co pan myśli na temat swojej drużyny i co mogła zrobić, żeby wygrać? Co było kluczem przegranej?
Jaki kurwa przegrany? Przecież był Remis, o co panu chodzi? To co za przegrana? Ty oglądałeś w ogóle ten mecz? Zwiększaj poziom trudności, bo nie pykło nam, nie pykło.
Zagramy jeden mecz tylko, zobaczymy jak nam wpierdolą.
Nie, bo spadniemy.
Jest czwarte miejsce, mamy tak być w środku tabeli do końca sezonu. Jak oni nawet nie potrafią kurwa trenować, ty oczekujesz od nich, że będą ci zajebiści.
No bo jak symulujesz, to zawsze tak będzie, zawsze D.
Ty kurwa symulujesz na boisku, weź zamknij tą cipę.
O, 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 u, u, a, a, zamknij what's poppin', kuzi.
Dostajesz po kostkach.
Maurides jest, wrócił z kontuzji, można mi trenować. Pytanie, czy my go chcemy w zespole? Ma czterdzieści osiem tempa, ten ma siedemdziesiąt sześć.
Nie no, on jest lepszy o wiele, co ty tylko się...
Konferencja przedmeczowa, jesteście gotowi? Gramy Stalą Mielec. Jebać cię Jagiełły!
Siemano, ale kobiety się nie odzywają.
Jest pan w ogóle gotowy się do meczu, czy jest pan jakoś widać po oczach trochę chyba nietrzeźwy?
Yy, ja to jestem całkowicie nietrzeźwy, ale mi się wydaje, że damy radę.
Proszę słuchy, że Mielec ostro trenował, żeby wam wpierdolić.
Ty, a się może ty kurwo przedstaw jakaś, co mi z pracy zabierasz.
Proszę się nie kłócić, a zresztą chuj, może wam walkę na Fame M M A załatwię.
Witam, Mateusz Ruchało z tej strony.
Siemano.
Telewizja Polska. Czy jest pan zmotywowany? Czy myśli pan, że piłkarze są zmotywowani i dadzą radę wygrać następny mecz? Co se kurwa sam odpowiedzieć? Tak, oczywiście, że tak. Damy radę, jesteśmy najlepsi. Dobra, koniec?
Dobra, no, wypierdala pan.
Zajebiście. Jebać pi. Ja idę do Stal Mielec, bo lubię Stal Mielec.
Rusz cipę, nie zdradzę klubu.
Osagi! Walę pada.
Wow, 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 co
Wow, wow.
Wow, wow, wow.
jest, co jest, co się dzieje ty w ogóle?
Jakie podania.
Pracuj, lewe jądro ci wyszło.
Wow, wow, wow.
Schowaj je.
<laughs>
To, to jest Stal Mielec, zaraz poczekaj, mam go na celowniku, zaraz zastrzelę.
I kurna, i taki malutek.
Jest, gramy u siebie! Dobra, jak to przegramy, to wpłacam dwadzieścia złotych na cele charytatywne.
Dobra, czekaj, to musimy to wtedy przegrać, kurna.
Żartowałem, wtedy nie wpłacę. Tak, nie, czy wygramy, czy przegramy?
Jak wygramy?
Jak wygramy, to wpłacam jednak.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, zmieniaj tą klasę światową, bo mnie roz...
O, mieliśmy family friendly, pamiętasz?
A, yy, zmień tą klasę światową, proszę, misiu. To przecież! O, ale podał.
Co? Ale podał. O ty, o, o, o ty przyjacielu mój słodki.
Penisie. Gdzie no, kurwa?
Co to było w ogóle? Nic z czym sobie nie poradzimy, panowie. Jesteśmy wspaniałą drużyną, nasze morale są wysoko.
Góry, do góry daj.
Poradzimy sobie.
Ja pier...
No na chuj ty dawałeś tę kurwa tą klasę światową!
Ale ja powiedziałem, że to włączamy! Zawodowcy cały czas wygrywamy, nie prawie, że... A tutaj mamy jeszcze okazję coś przejebać jakby i spaść z ligi, <laughs> kurwa.
Coś mówiłeś?
A. To zaj. A my tak wstajemy, podajmy ten mecz.
Wow.
Uj, no, o, do symulacji przyjdź. Pierwszy raz symulujemy mecz cały, czekaj, cztery zero jest ogólnie, czekaj, czekaj, spokojnie.
Aha.
Jest! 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 Tylko was strzeli bramkę! Ja pierd... pięć jeden przejebaliśmy, super. Na pewno ma pan swoje powody, żeby wystawić się na sprzedaż, ale chciałem powiedzieć, że bardzo dobrze mi się tu gra i żal mi będzie odchodzić.
Zamknij łeb, Marides. Idziesz pracować w kartelu.
Ej, mamy ten, ofertę tego, transferu dla Maurideza, siedemset pięćdziesiąt tysięcy.
O kurwa, ktoś dzwoni. Tup, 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 tup.
Drid, drid, drid.
Dzień dobry! O kurwa, aleś ty stary.
Witam, witam kierownika.
No siemano, ile ty masz lat?
Ale dobra, wystarczająco.
siedemnaście? Welcome, welcome. Czym panu pomóc? Co tam, co tam?
Ja bym bardzo chciał tamtego chopa kupić. Podoba mi się jego...
Za ile? Za siedemset pięćdziesiąt słyszałem, tak? Powiem w skrócie tak, popierdoliło cię, za mało.
sześćset, no.
Tego typu Benz, rozumiesz?
Nie no panie, ja i tak tutaj miliony nie ma wuja, proszę pana.
Chcę za niego milion, co ty? No proszę, bo Teslę se kupię wtedy za to.
No nie ma. Tesle, no dobra, jest to trafny argument, ale nie bać Tesle, zakupi se pan jakiegoś Fiata Tipo, rocznik dwa tysiące osiemnaście, nowe felgi, dołożę może panu.
Ty, to jest dobry pomysł.
To samo do...
Aha, aha, kontroferta, daj mi. Mogę ci zaproponować osiemset pięćdziesiąt ci mogę zaproponować, słuchaj.
No nie wiem, no muszę, no nie wiem, no mało, nie, zamknij mordę, zamknij mordę, ty myślisz,
To jedyna taka najlepsza. No co kurwa mało? Bo nie wyjdziesz stąd. Nie wyjdziesz stąd
Więcej.
sam kur...
żywy, nie wyjdziesz stąd żywy.
Spójrz przez okno, widzisz? Tam mam wyszkolonych snajperów, właśnie patrzą w twoje lewe jądro.
Spójrz przez okno, widzisz p... kurwa. Chuj mnie to obchodzi.
No nie, no co ty zrobiłeś?
Zgodziłem się.
Nie, no co ty robisz?
Czemu?
<laughs>
Biorę
Na chuj się
Dobra.
kurwa ile jest.
godziłeś, ja pierdolę.
No bo idź no.
Mogłaś kurwa odrzucić, mogliśmy dostać jakąś lepszą ofertę za niego. Z Legią Warszawa gramy!
Nie no, tego nie możemy przepierdolić.
O, gramy z Legią Warszawa!
Nie no, easy win. What? Co jest? Co to miało być? Nie no, mama!
Teraz.
Idziemy na Robloxa po tym. Muszę się odstresować.
Jesteś jebnięty, gdzie nie idę.
A, czyli mnie okłamałeś.
No, trochę tak.
No to wychodzę z tego. Chuj mnie to obchodzi.
Góra, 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 góra!
Podaj!
No co to?
A co on robi?
No rozpierdolę zaraz!
Pad mi się włączył! Nowy od razu.
Wyłączył to ci się kurwa mózg.
Mózg.
Ja mam gościu baterię ze stokrotki, o ci chodzi.
Masz dwa.
A kurwa strzał.
No mogłeś... Ja pierdolę.
Mój chłopaku, proszę uspokój się i zacznij grać.
No nie możemy z Legią przegrać, no co wy kurwa robicie, no.
Chciałeś na...
No ja pier... Kowalczyk, Kowalczyk, o pierdolę!
Kurwa, no co to ma być? Faktycznie, bo kurwa chyba stanął, bo z Legią gra.
Nie, ja się gubię na tej mapie, gościu.
Dawaj teraz, dawaj! No! Jak przejął, kur...
Nawet moja babcia by to przyjęła, tak chujowo podaje.
Biegnij, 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 biegnij.
Aha, kurwa daje do ciebie, a padzie to podaje.
Nie, ty podaję.
Już mi się odechciewa mi się w tą grę grać.
Podaję z tyłu.
Ale podaj, kurwa, nie dośrodkowuj.
Fuck.
Jest.
Let's go. Calculated, a ty kurwa mi mówisz.
To nie dosłownie.
Kowalczyk leci po skrzydle, kurwa, zabierają piłkę jak jakiś piź.
No idź na niego, no raszuj go, jak we dwójkę go ciśniemy, no co ty robisz? Co ty w połowie walniu konia też przystajesz?
No tak, żeby się edge'ować.
<laughs> Weź kurwa.
O kurwa, ja pierdolę.
Ja, przeszła.
O nie.
Ja pier...
O nie.
Leć kurwa, sokole!
Leć.
Nie!
Nie! Biec, na chuj! Mogłeś biec!
Witam serdecznie, ma pan jakiś może, <laughs> co powiedzieć o dzisiejszym meczu, kurwa?
Usagi, ty prowadzisz. Szczerze, no lepsi byli, no, no po prostu lepsi byli. Ja no żartuję, kurwa, nie wiem jak to się stało. Wracam do domu, idę kurwa do kibla, biorę linę.
Jesteśmy dziewiąci!
Ale no.